Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w Kościele. Święty Sakrament, kwiaty, obraz Matki Bożej. A ja zapraszam dzisiaj na pielgrzymkę z Maryją. Nie dzisiaj, dzisiaj tylko są wyjaśnienia. Pielgrzymka należy do Was. Do tego, czy zdecydujecie, czy zechcecie. Formuła jest otwarta, bardzo prosta, wymaga dużo kreatywności. Głównie adresowana jest do rodzin, bo na ogół jest tak, że gdy zdarza się uczestnictwo w pielgrzymce, to są to osoby pojedyncze, niejako reprezentujące rodzinę. Moja propozycja dotyczy pielgrzymki rodzinnej. My robiliśmy coś takiego w Syrii, będąc w klasztorze przez kilka dni i wychodząc tylko po to, żeby przejść, żeby podziwiać naturę, po to, żeby modlić się po drodze, po to, żeby się spotkać i rozmawiać, debatować na jakiś temat, po to, żeby modlić się razem, pojedynczo, medytację uprawiać i wracać do tego klasztoru. Również pielgrzymka, o której teraz mówię, pielgrzymka z Maryją, nie do Maryi, bo nie chodzi o to, żeby udać się gdzieś w drogę, odbywać etapy tego fizycznego marszu, ale żeby być z Maryją w tym czasie, kiedy właśnie organizowane są pielgrzymki z myślą o piętnastego sierpnia, święcie Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. A więc dobrze nawet wtedy, kiedy nie można się udać z pielgrzymką do Częstochowy. Dzisiaj wiele osób wybiera się z pielgrzymką do Medjugorje czy gdziekolwiek indziej. Choćby dlatego, że nie ma wakacji, choćby dlatego, że jest praca, choćby dlatego, że jestem uwiązany do obowiązków domowych. Jest możliwość odbycia pielgrzymki. To jest właśnie ta propozycja odbywania pielgrzymki z Matką Boską w życiu codziennym. Jak? Pierwsze to, to jakoś zaznaczyć to, że dzisiaj zaczynamy. Dogadać się z rodziną, z, z członkami rodziny i coś uczynić w domu, coś takiego na zewnątrz widocznego. To już zależy od każdego, od rodziny, czy to będzie bardzo mniej widoczne.
Najczęściej propozycja jest taka, żeby obraz Matki Najświętszej przybrać kwiatami, czy jakoś inaczej umieścić w miejscu, które jest widoczne i które będzie przypominało, że odbywamy tę pielgrzymkę. Będzie przypominało, bo życie codzienne narzuca nam swój rytm i człowiek, nawet jeśli ma dobre intencje i piękne pomysły, to zapomina o nich, będąc w ferworze tego, co na co dzień się dzieje. A więc takim znakiem pierwszym byłoby przeniesienie obrazu, tu symbolicznie mówię, obrazu, który gdzieś jest, tam wisi na ścianie albo, albo jest gdzie indziej w domu, żeby przenieść go i udekorować. Tutaj to zrobimy, zmieniając jego miejsce i stawiając go tutaj koło kwiatów. Od razu widać, że, że jest jakoś inaczej, że, że coś się zmieniło. Ten obraz jest inny i również jesteśmy bardziej otwarci na to, ażeby z Maryją pamiętać o niej. To jest symboliczny gest oczywiście. Jego symbolika polega również na tym, że tutaj jest obraz Maryi z dzieciątkiem Jezus i jednocześnie jesteśmy koło tabernakulum, miejsca świętego, miejsca adoracji, miejsca, które jest sercem Kościoła. A więc tutaj symbolicznie mówimy o tym, że owszem, jesteśmy z Maryją, to jest pielgrzymka z Maryją, ale ona jest zawsze pielgrzymką do Jezusa. To jest zawsze pielgrzymka do Eucharystii. I tutaj pierwszy taki motyw istotny. Dobrze by było, gdyby w, w czasie odbywania tej pielgrzymki, żeby spotkać się z Chrystusem Eucharystycznym, żeby być na mszy świętej, może każdego dnia. Jeżeli nie ma takiej możliwości, to przynajmniej przeczytać Ewangelię z danego dnia, żeby uczestniczyć w życiu liturgicznym Kościoła, które aktualnie się toczy. Następnie, już teraz mówię, jak powinien wyglądać program tej pielgrzymki. Otóż ponieważ ona jest w życiu codziennym, to nie będzie tutaj żadnych zmian. Muszę iść o ósmej do pracy, idę do pracy, wracam o którejś godzinie, to, to będzie się to działo tak jak zwykle. Obiad, spotkanie, obowiązki, dom.
Życie toczy się normalnie, a jednak to jest pielgrzymka z Maryją. W jaki sposób? No nie tylko dlatego, że jej obraz jest przybrany jakoś kwiatami, czy jakoś inaczej zaznaczona jest, że podjęliśmy taką decyzję, ale na początku dnia ofiarujemy te dzień, ten dzień Maryi. Zaczynamy z Maryją ten dzień, tak jak i na pielgrzymkach odbywa się to pierwsza modlitwa wspólna, godzinki czy inne. <clears throat> A więc tutaj też, ponieważ to życie codzienne, na ogół nie można mnożyć modlitw i wydłużać modlitw, to już zależy od warunków, w jakich się kto znajduje i czy to razem, czy pojedynczo w, w, w członkowie rodziny. W każdym razie zaczyna się od ofiarowania dnia z Maryją, Bogu, ażeby ten dzień był dla Jego uwielbienia i żeby ten dzień był zgodny z intencją pielgrzymki. Dobrze jest podjąć taką, przyjąć taką intencję. Może ona być zmieniana każdego dnia, może być cała pielgrzymka na jedną intencję. Następnie istotnym punktem jest również tego piętnastego sierpnia to umówienie się, że dobijamy do celu piętnastego sierpnia, żeby razem z całym Kościołem świętować Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, ofiarować te piętnaście minut, to jest symboliczne, piętnaście minut każdego dnia. I właśnie w ten sposób pielgrzymka będzie związana z naszą codziennością, że to piętnaście minut może być piętnaście minut w tramwaju, piętnaście minut w pracy, albo piętnaście minut i obiad, piętnaście minut nawet przed telewizorem. Te piętnaście minut ofiarowane jako czas spędzony z Maryją. Tak jak w pielgrzymce. W pielgrzymce odbywają się, się nabożeństwa, jest śpiew, jest wędrowanie, jest pomaganie sobie wzajemnie, jest obiad, jest sen. Tak samo tutaj uświęcić to życie, życie codzienne, tym symbolicznym darem piętnastu minut. Najlepiej, żeby, żeby nie zapomnieć o tym, że teraz jest te piętnaście minut, to pierwsze słuchać natchnienia. To nie każde piętnaście minut, nie byle jak, ale dobrze jest tak mieć poczucie, że o, to jest dobry moment. Dzisiaj podczas obiadu na przykład, i tu znów jakiś gest jest dobry, yy, pomaga bardzo człowiekowi. Wiem, że niektórzy zakładają różaniec na szyję. Nie jestem zwolennikiem takiego eksponowania dewocji, ale w tym wypadku, jeśli ktoś chce, szczególnie jeśli to nie, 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 nie czyni jakiegoś spektaklu na zewnątrz, nie widać tego, dla zaznaczenia, że te piętnaście minut poczucia, że to jest piętnaście minut z Maryją, dla Maryi, Pielgrzymkowe piętnaście minut to właśnie może być, może być taki dyskretny gest, że wezmę różaniec do ręki i jestem w tramwaju, albo trzymam ten różaniec, nikt nie widzi, a ja pamiętam, że jestem teraz to, co widzę, staram się patrzeć w taki pielgrzymkowy sposób, pamiętając o Maryi, a więc na przykład modląc się za ludzi, których widzę, swoimi słowami błogosławiąc tego staruszka albo tych młodych ludzi, nawet jeśli, jeśli powiedzmy jakiś widok jest dla mnie drastyczny, być, to jest życie, w tym życiu też być z Maryją, być z modlitwą, ofiarować te piętnaście minut każdego dnia, a na koniec dnia znów ofiarować dzień, widząc, jak on się toczył, co się stało w ciągu tego dnia. Kiedy doszedłem do Jezusa, kiedy Go widziałem, kiedy tęskniłem, kiedy mi co powiedział. Trochę zebrać ten owoc, owoc duchowy. W ten sposób uświęcimy, uświęcimy dzień, uświęcimy nasze życie codzienne, a jednocześnie będziemy szli poprzez zwyczajne życie do Maryi, do Jezusa. Dobrze jest, jeśli ułożymy to w rodzinie w taki sposób, żeby to nie było presją, obowiązkiem, żeby nie było przyczyną niechęci i swarów. A więc dobrze by było powiedzieć, że spróbujemy, że chcemy świętować, chcemy być z Maryją, mamy intencję ważną, tę intencję, pozbieramy te nasze rodzinne intencje, albo razem może tylko trzy dni. Różne są warianty. Ważne, żeby nie było presji, obowiązku, ciężaru, sformalizowania, żeby to z serca pochodziło. A więc można powiedzieć, że te piętnaście minut każdy wtedy, kiedy uważa za stosowne. Ale to nie jest limit. To może być co innego. Może być coś, o czym ja tylko wiem. Niekoniecznie muszę wszystkim o tym opowiadać. Jakieś zobowiązanie, że w ciągu dnia, na ile będzie mnie stać, też będę się starał o to, aby utrzymać więź z Maryją, żeby przypomnieć sobie po to, aby uwielbić Boga, prosić Boga o coś, dziękować Panu Bogu za coś, być z kimś, podjąć się czegoś, czego na ogół nie chcę, bo to jest dla mnie niezbyt przyjemne, niezbyt, niezbyt ciekawe i tak dalej. A więc różne formy ofiarowania się Panu Bogu <clears throat> z myślą o tym, aby dotrzeć wreszcie w przemieniony sposób do tego świętowania z całym Kościołem. I dobrze jest zakończyć odpustem zupełnym. Pielgrzymka pozwala na to, aby, aby przyjąć ten odpust zupełny, coś namacalnego, coś, co Kościół oferuje wszystkim, którzy podejmują jakieś ćwiczenia duchowne. Na razie tyle.
Żeby zakończyć, jesteśmy w Kościele, jesteśmy przed Najświętszym Sakramentem, w tabernakulum jest obecność Boża. Dlatego przyklęknę i proszę też tą minutkę pozostańmy jeszcze razem, żeby spojrzeć w oczy Maryi, żeby niejako te, zapytać Ducha Świętego, czy to jest dla mnie, czy to dla nas, czy możemy to podjąć, czy jesteśmy wezwani na tę pielgrzymkę, żeby się w nią udać, żeby spróbować tej formy łączności z Maryją i prośby o błogosławieństwo Boże. A więc posłuchajmy, wpatrzmy się w jej twarz, spójrzmy na siebie, posłuchajmy, co znajdziemy w duszy jako Bożą odpowiedź albo Boże wezwanie. Ja uklęknę teraz na tę minutkę. Proszę, pozostańcie w modlitwie ze mną. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I dla tych, którzy zdecydowali się na pielgrzymkę z Maryją, błogosławieństwo i każdego dnia niech Pan Bóg was prowadzi, niech spełni intencje waszej pielgrzymki, niech odnowi wasze życie rodzinne, domowe. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.